Halleluja. To jest y, wspaniałe. Tutaj pastor Andrzej powiedział y, o tym, y, o czym ja będę dalej kontynuował tak naprawdę, bo, bo y, i zresztą tutaj nasi przyjaciele, e, którzy mówili o, o służbie na Woodstocku, to jest wszystko e, piękne, ponieważ tak naprawdę dzisiaj e, chcę dalej o tym mówić. Chcę mówić o tym, e, czym jest z naszej strony mm, współpraca z Bogiem, bo, bo jak, jak to wygląda. Mówiliśmy e, w czwartek, o ile pamiętam, o tym, że e, Królestwo Boże jest Królestwem mocy, ono jest w nas, usługuje nam i przez nas. Wczoraj mówiliśmy o tym, e, że Bóg jest z nami wszędzie, że, że, że jest wszystko za darmo, tak jak tutaj pastor zaczął e, swoje słowo, że, że mamy wszystko za darmo i, i dzisiaj chcę mówić, w jaki sposób my mamy zacząć współpracować z tym, w jaki sposób my możemy zacząć z tym współpracować, że to jest w ogóle możliwe dla każdego z nas e, i nie jest do tego potrzebne nic jakiegoś wielkiego i szczególnego, bo my przyglądamy się często na innych ludzi i mówimy, gdybym ja miał to, co on ma. Ja zawsze mówię, wiesz, to są te słowa Jezusa, kiedy przychodzą do Niego uczniowie i mówią tak, jak my mamy nakarmić tych ludzi wszystkich, tak? Te pierwsze słowa, co macie? <laughs> Mówi, co wy macie? Oni się zastanawiali, czego nie mają, aby nakarmić tych ludzi. Te tysiące ludzi. A Jezus mówi, ale co macie? Wyjdźmy od tego, co wy macie. I, i chcę ci dzisiaj powiedzieć, co ty masz już. Przede wszystkim, co już masz, czym ty dysponujesz. Bo to nie jest kwestia zastanawiania się, jak wiele rzeczy nam jest potrzebnych do tego, aby Królestwo Boże było szerzone przez nas. Nie. To jest kwestia tego, co my posiadamy, zdanie sobie sprawy z tego, co my posiadamy, jako wa- jaka, jaka wartość, jaka waga jest w nas. Wiecie, przyjaciele, ja e, już w przyszłym roku pewnie, pewnie będę na Woodstocku. E, w tym roku e, nie udało mi się. Byłem bardzo bliski tego, już miałem zaplanowany wyjazd na Woodstock. E, miałem pojechać z pastorem Gienkiem, Gienkiem z Radomia, e, który, który na jego motorze, bo, bo ja nie mam motoru, więc miałem z nim jechać tam na ten Woodstock i, i mieliśmy razem tam, tam działać, e, ale po prostu jeszcze był taki jeden punkt, ponieważ no, współpracujemy na stałe z kilkoma jakby kościołami w Polsce, między innymi jest to kościół w Zakopanem, w jednym z takich najbardziej trudnych terenów w naszym kraju i, i no, to się nałożyło i musimy robić tam te spotkania, bo, bo, bo takie były plany i wiem, że to jest od Boga jako w, w pierwszej, w pierwszej linii, ale przyszły rok ja już będę planował, żeby tam znaleźć się na Woodstocku, ponieważ ja tego bardzo chcę i już kilkakrotnie Bóg do mnie puka w tym temacie i też będę chciał zbierać ludzi, którzy będą mogli tam jechać i głosić tam Chrystusa.
Ja zawsze, ja zawsze mówię, że każdy z nas ma włożone takie pragnienie od Boga, żeby błyszczeć, tylko że jest, z, z błyskiem jest coś takiego, że potrzebna jest ciemność wokół, żebyś błyszczał, wiesz. Jeżeli ty chcesz błyszczeć, to będziesz błyszczał tam, gdzie jest ciemno, nie tam, gdzie jest jasno. Czyli jak masz pragnienie błyszczenia, to jest piękne pragnienie, to nigdy tego nie, nie, nie gaś sobie, masz błyszczeć, tylko że Bóg cię umieści w miejscu ciemności, żebyś błyszczał. Chcesz błyszczeć, będziesz błyszczał. Wiesz, bo w miejscu światła to się nie błyszczy. To jest po prostu tylko, tylko teoria, tylko gadanie i, i, i tak dalej. A więc tam jest piękne miejsce, jest, jest miejsce, gdzie bardzo dużo ludzi po, po, potrzebuje Chrystusa. I mamy takie zgrupowanie wtedy tych ludzi. I to jest takie skondensowanie. I trzeba tam być i trzeba tam, tam działać. Przyjaciele, święty Paweł, on do nas powiedział, e, że my jesteśmy e, współpracownikami Boga. Bóg potrzebuje nas. Dlaczego? Ja, ja podkreślam sobie, Bóg nas potrzebuje. Ale do czego nas Bóg potrzebuje? Bóg nie potrzebuje nas do tego, żeby być szczęśliwym. Bóg nie potrzebuje nas do, do, do pewnego zaspokojenia siebie. Bóg potrzebuje nas, ponieważ On stworzył pewne odwieczne plany. I te odwieczne plany mówią o tym, że On chce szerzyć królestwo swoje przez Kościół swój. On nie chce szerzyć królestwa poza Kościołem. To nie jest coś takiego, jak wielu ludzi myśli, że Bóg pośle swoich aniołów, którzy będą głosić Ewangelię, będą uzdrawiać chorych, wypędzać demony, wskrzeszać z martwych. Aniołowie się tym nie zajmują. Też Bóg posyła swoich aniołów. Posyła w, pote- w, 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 w miejsca, wiecie, bardzo dużo jest manifestacji anielskich w miejscach, gdzie po prostu ewangeliści, ludzie królestwa mają ciężko, mają trudno. Tam, tam się dzieją potężne rzeczy ponadnaturalne. Wśród muzułmanów, w takich miejscach niebo płonie, litery na niebie pojawiają się, różne rzeczy się zdarzają w życiu. Bóg mówi przez Koran do ludzi, mówi, mówi do nich przez, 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 przez zapisy w Koranie, mówi o Jezusie. Są niesamowite historie. Natomiast Bóg zasadniczo, jakby ten jego główny plan, pierwszy plan to jest to, aby jego królestwo szerzyło się przez tych, którzy już to królestwo przyjęli. I nie ma ludzi w Królestwie Bożym niezdolnych do szerzenia królestwa lub za mało wyposażonych. Takich ludzi nie ma. Tacy ludzie nie istnieją. Nieważne ile kto ma lat, nieważne jakiej jest, jakiej jest płci, jakie ma wykształcenie. Kiedy rodzisz się na nowo z Bożego Ducha, to w sposób automatyczny twoje serce jest odnowione. Masz nowe serce, inne serce. Wcześniej miałeś inne serce, teraz masz inne serce. Rodzisz się na nowo, twój duch rodzi się na nowo. I jaki powstaje w tobie duch? Jakie masz serce? Bo to są rzeczy wymienne, będziemy wymiennie o nich mówić. Słowo, słowo greckie tłumaczone jako serce mówi o głębi, to jest kardio, głębia. Jaka jest teraz twoja głębia? To jest głębia sługi. To jest głębia sługi. Otrzymujesz serce sługi.
Ty masz te serce. Bo jest napisane, że wyjęty z ciemności, przeniesiony w służbę Bogu. Wyjęty z grzechu. Wyjęty z tego, co stare i włożony w służbę Bogu. Ta służba Bogu, ona jest y, służbą sługi. Ty służysz. Ty masz włożone, ma, włożoną w siebie mentalność sługi. Na czym polega problem? Że diabeł chce w ogóle zgasić to w nas. On chce zaciemnić to. On mówi tak, już się teraz narodziłeś z Bożego Ducha i to teraz, to teraz żyj sobie w taki sposób, żebyś był szczęśliwy. Halleluja, mamy być szczęśliwi. To jest w ogóle e, pierwsza liga być szczęśliwym. Ja od kiedy narodziłem się z Bożego Ducha, jestem człowiekiem szczęśliwym, nawet jeżeli są trudności w moim życiu, kłopoty, ja jestem szczęśliwym człowiekiem. I to jest moje osobiste szczęście. I powiem szczerze w ten sposób, że to moja żona jest świadkiem, że ja naprawdę jestem szczęśliwy mimo. Mimo jestem szczęśliwy. Mimo tego, co mówią ludzie, mimo tego, co się dzieje wokół. Ja jestem szczęśliwy. Dlaczego? Jezus zamieszkał we mnie. Ja jestem tak naprawdę szczęśliwy sam na sam z Nim. I czy ja jestem w takim miejscu, czy w innym, ja jestem szczęśliwy. Halleluja. Ja po nawróceniu już siedziałem na przykład trzy lata, trzy miesiące w więzieniu. Pamiętam, za stare sprawy oczywiście mi wyciągnięto stare rzeczy. E, e, udział w zorganizowanej grupie przestępczej, wyłudzenia ogromnych pieniędzy. Ja trafiam do więzienia i ja takie myśli, mówię, Panie, ja proszę Cię tak spokojnie, niech ja tu przesiedzę sobie, okej, ja się zgadzam na Twoją wolę, coś tam chcesz ze mną robić, jeszcze nie rozumiałem wielu rzeczy, e, które rozumiem dzisiaj, ale mówię, ja się zgadzam, Panie, okej, będę siedział, będę siedział, jakiś tam też miałem taką e, troszkę teologię cierpiętnika wtedy <laughs> jeszcze, więc mówię, okej, coś tam chcesz zrobić we mnie i... i um, Ja, i ja, wiecie co? I tak sobie myślałem, ale Panie, Ty wiesz, że chcę być tak blisko z Tobą i chcę mieć taki czas modlitewny, to daj mi możliwość nawet siedzenia samemu, ja mogę sam siedzieć, będę miał Biblię i będzie the best. I rzucają mnie na oddział, wchodzę na oddział i na oddziale jest trzydzieści kilka cel, tak? I są tylko dwie cele, które nazywają się celami e, wzmożonej ochrony. Siedzą tam więźniowie wzmożonej ochrony. No kurczę, trafiam na jedną z nich. Trafiam na jedną z nich. I trafiam na, na cele, gdzie ćpają, tak? Gdzie są tak popaprani ludzie, że człowieku, że po, pogiętą głowę mają. Ja już wchodzę, widzę kadzidełka, które stoją gdzieś tam em, przy drzwiach. Ja już wiem, że to jest palona marihuana i pali się kadzidełka po to, żeby oddziałowy tam na korytarzu nie wyczuł em, zapachu marihuany. Ja patrzę na tych ludzi, mówię, wiesz, no, twarze nieskażone myślą. Mówię, Boże, czemu tu? Wiem, no czemu tu? <laughs> Dlaczego ja tu jestem, tak? Wiecie, chwała Bogu Najwyższemu, w tej, w tej celi mieliśmy kościół potem. Mieliśmy tam kościół. Tam ludzie poprzychodzili do Jezusa.
Tam ludzie, którzy byli wszyscy w grupach przestępczych. Tam byli wszyscy w grupach przestępczych. Tam e, siedzieli, tam ludzie poddawali się Jezusowi. Mnie, przed taki moment, bo ja tam siedziałem w tej celi rok, że w tej celi byli wszyscy narodzeni z Bożego Ducha. I mieliśmy codziennie społeczności. I była godzina osiemnasta i był włączany telewizor, mieliśmy codziennie, e, a od, oddziałowy teraz obserwował komornik szafę, słuchajcie. Po prostu dwie cele, wie, więźniowie wzmożonej ochrony, ludzie, którzy mieli e, morderstwa na, na, na swoich kontach, różne rzeczy, oni oddawali chwałę Bogu, mieliśmy śpiewniki, my śpiewaliśmy, e, e, wiecie. Dlaczego tak się działo? Dlatego, że ja zacząłem sobie odkrywać w pewnym momencie to, co diabeł próbował przykryć e, bardzo, bardzo, bardzo mocno, że ja jestem tutaj po to, aby służyć. Ja tutaj po to jestem na tej ziemi. I coś ci powiem, kiedy ty odkrywasz sobie serce sługi, to ty w ten sposób jakby podłączasz się pod współpracę z Bogiem. Czego Bóg potrzebuje od ciebie? Żebyś odkrył prawdziwą tożsamość swojego nowego serca. Masz serce sługi. Kiedy do Jezusa przychodzi matka, matka dwóch, dwóch ludzi, Jakuba, Jana, ona przychodzi im załatwić dobre miejsca w niebie. Panie, załatw im to czy tamto. <laughs> Porządna matka. To jest dobra wstawienniczka. Tak? Ale Jezus mówi, okej, zobacz, Jezus nie karci tego. Jezus nie mówi, że to jest źle, w porządku. Jezus nie karci tego, że, że oni rozmawiają, kto z nich chce być pierwszy. Jezus mówi, dobrze, że chcesz być pierwszy. Tylko ja tobie pokażę, co to znaczy być pierwszym z perspektywy mojej. Ja tobie pokażę, mówię, jeżeli chcesz być pierwszy, stań się sługą wszystkich. Stań się sługą. Wiecie, pierwszy punkt taki, gdzie my musimy, jakby, kiedy my chcemy być podłączeni pod współpracę z Bogiem, to jest to, że musimy odkryć w sobie serce sługi. Że my jesteśmy tu na ziemi po to, aby służyć. Ktoś powie, ale co mam robić? Ja mówię, nie co masz robić. Ja tobie nie mówię, co ty masz robić. Ja nie wiem, co ty masz robić. Jeden jest taki, drugi jest inny. Jeden ma taki potencjał, drugi inny. Jeden ma takie dary, drugi ma inne dary. Jakby w pewnym sensie te rzeczy nie zależą teraz od ciebie, w pewnym sensie, rozumiesz? Co od ciebie zależy? Od ciebie zależy powiedzieć Bogu tak. Ja zgadzam się na to, że będę służył. Jak? Jakkolwiek. Czyli ja się utożsamiam ze sługą. Utożsamiam się. Ja się utożsamiłem, przyjaciele, ze sługą. To nie to, że człowiek jest doskonały w tym wszystkim. Nieprawda, bo nasza dusza jakby przesiąknięta, jak mówiłem wczoraj, starą naturą naszą. Ona jest przesiąknięta. Ona tyle lat służyła staremu człowiekowi. Ona jest pełna zapachu starej natury. Tak? Ona nie chce być sługą. Ona chce, żeby jej służono. I moja też. Moja też tak ma. Moja dusza chce, żeby jej służono. Moja dusza chce być uznana.
Tak ma, tak mają dusze. Wiecie? Tak mają dusze po prostu. Różne w różnym stopniu, ale każda jest pokrzywiona egoistycznie. Każda dusza. Nie ma takiej duszy, która jest doskonałą duszą. Jedna dusza doskonała chodziła po ziemi. Jezus Chrystus. Jedna dusza doskonała była. Nasze, a, a dusze ludzi najbardziej uświęconych już nie są i tak do końca doskonałe, więc ta, ta, tych, te nasze dusze zawsze będą próbowały odwodzić nas od tego prostego nurtu bycia sługą. Ale kiedy ty odkryjesz to w sobie, to ty masz teraz się z tym zgodzić, a nie usiłować. Bóg nie mówi usiłuj być sługą, rób to czy tamto, małpuj z tego czy z tamtego. Ja nieraz mówię do ludzi, nie jesteście kserokopiarkami. Nikt, Bóg nas nie powołał na kserokopiarki, żebyśmy byli, e, żebyśmy patrzyli na, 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 na bo to on, on to robi, to ja to będę robił. Mamy brać przykład, to co pastor dzisiaj tutaj mówił. Przykład, to jest w ogóle najpiękniejszy, najpiękniejszy jakby taki e, kanał, najlepszy kanał. Przez przykład. Wiecie, jeden kościół jak zakładaliśmy w Polsce, ja pamiętam, zebrałem ludzi, którzy chcieli ten kościół zakładać. No ja z nimi rozmawiam, mówię tak, no chcecie, chcemy. No ja mówię, no ale to wiecie, to są trudności takie i takie. My zawsze zaczynamy, wiecie, takie jakby z tym, tak jak wam mówiłem, stymulujemy ludzi od podstaw. Ja mówię tak, jeżeli się weźmiecie tutaj za kościół, to zaczną być problemy. <laughs> On, zaczynamy od, od tego, mówię, będzie dobrze, będzie sukces, ale zacznie się od problemów różnego rzędu, tak? I bo to jest normalna historia, po prostu wchodzimy, rozrywamy jak, jakąś tam przestrzeń duchową, rozumiesz, wchodzisz z czymś nowym, rozumiesz? I zaczyna być kłopot, rodzi się coś nowego. Ja, ja nieraz przy, mówię, jak byłem przy porodzie, bo byłem przy porodzie obydwojga swoich dzieci i moja córka jak się rodziła, ja patrzyłem, pomagałem e, tym, tym, tym położnym przy tym porodzie. I kiedy, i kiedy moja córka już była, jakby głowa jej była na zewnątrz i Bóg zaczął do mnie mówić, moja żona krzyczy, Sary głowa jest na zewnątrz, a Bóg do mnie mówi dwie rzeczy. Mówi, tak się będziesz modlił przede wszystkim, tak się będziesz modlił. Ja wtedy dostałem objawienie na temat, na temat w ogóle sensu modlitwy. Mówię, tak się będziesz modlił. To będzie twoja modlitwa od dzisiejszego dnia i od tego miejsca w ogóle ruszasz, tak? A po drugie zobacz, wszystko co piękne rodzi się w bólu. Rozumiesz? Tak. Ro, cię rozrywa coś. To wchodzisz gdzieś. Jest... Ja mówię do ludzi, będzie problem. Ale mówię, posłuchajcie, ja dostałem objawienie od Boga, że tutaj ma być Kościół. I założę go z wami lub bez was. Ja to zrobię. Dlaczego to zrobię? Ponieważ ja zaufałem Bogu w tej sprawie, ja to zrobię. I wiecie co? I ci ludzie byli bardzo tym zastymulowani. Ja powiedziałem, bo wiecie, ja nie powiedziałem do nich, wy musicie to, ja nigdy nie mówię, musisz to, musisz tamto. Nie, po prostu idziemy i to robimy. Idziemy i to robimy. Rozumiesz? Bierzemy tyłek w troki i idziemy, robimy rzeczy.
My. I te ludzie na to patrzą i są stymulowani. Halleluja! Popełniają błędy. Każdy człowiek popełnia błędy. Ale przykład jest najlepszą rzeczą. Najlepszą rzeczą jest poświęcanie czasu, e, poświęcanie uwagi swojej, poświęcanie duszy swojej. E, I to wszystko jakby potem e, procentuje. Ale początek jest jaki? Że ty musisz uznać, że jesteś sługą. Ja musiałem uznać na tej ziemi, że jestem sługą. Po co mam być sługą? Mam być sługą. Czasami mamy e, cały dzień telefony. Jeden telefon się kończy, drugi się zaczyna. A dusza moja mówi, wyłącz ten telefon. Wyłącz telefon. Myślisz, że ja nie chcę? Chcę. <laughs> Ja bardzo chcę. Ja nieraz mówię, że Bóg jest Bogiem, który nie odpowiada na potrzeby ludzi, tylko odpowiada na ich pragnienia i marzenia. Ja mam, ja mam, ja mam, ja, ja mam potrzebę taką, żeby mieć ciszę, spokój. Rozumiecie? Ja lubię pomilczeć jak żaden. Ja, ja po prostu naprawdę taki jestem. Ja lubię se, wiesz, pochodzić w, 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 wiesz, rozciapcianych gdzieś tam gaciach po domu. Jest mi dobrze wtedy, okej? I Discovery pooglądać. Tak? Ale Bóg mówi, ja zostawiłem cię tutaj, żebyś był sługą. I wiesz, i ty nie tylko musisz rozpoznać to, ale musisz zacząć kochać to, że jesteś sługą. Nie mówić, o, znowu muszę. Nie, nie musisz. Rozpoznaj w sobie, że jest pragnienie w tobie bycia sługą. W każdym z nas jest pragnienie bycia sługą. Mamy to. To jest w nas. Bo jeżeli Chrystus jest w tobie, to pragnienia Chrystusowe są w tobie. Pozwól im przemówić do ciebie. Pozwól im. Rozumiesz? Pozwól, niech, niech one nadadzą pewien ton twojemu życiu. One są. Nie ma takich ludzi, którzy nie chcą służyć. Nie ma takich ludzi Bożych, którzy nie chcą służyć. Tak samo jak nie ma ludzi Bożych, którzy nie chcą kochać. Nie ma takich ludzi. Jak ktoś nie chce kochać, to, to on jest nienawrócony dla mnie. To jest nienawrócony człowiek. Mówi, ja nie kocham. No to ty bredzisz. Jak nie kochasz. Ja nie mogę. Słuchajcie. Ja jak się przed moim narodzeniem z Bożego Ducha byłem egoistą. Byłem człowiekiem, który siebie miał w centrum swojego życia. I wiecie co? Ja miałem takie skrajne, takie skrajne rzeczy w swoim życiu. Bardzo skrajne. To mówię, to tylko najbliżsi ludzie często widzieli taką skrajność. Na przykład przyszły święta Wielkiej Nocy i po prostu ja... E, u nas była non-stop kłótnia w domu, non-stop awantura, non-stop jakaś o takie bzdury, o takie, rozumiecie, o nic, takie o nic. To nie były jakieś, ja już nie mówię o jakichś takich spektakularnych rzeczach, tylko ja mówię o takich nieporozumieniach, które po prostu nie miały końca, tak? Ja, po, jest Wielkanoc, słuchajcie, ja się od razu, jest rano, ja jestem pokłócony z całą rodziną. To już pokłócony jestem. Ja jestem pokłócony, ja już mam plan teraz. Jaki ja mam plan? Ja w centrum.
Ja w centrum. Słuchajcie, ja sobie mięsa piekę. Mięsa sobie piekę. Napiekłem sobie mięsa, bo ja żarłem. Ja nie jadłem, tylko żarłem. Po prostu. Normalnie ludzie jedli, ja żarłem. Napiekłem ja sobie mięs. Rozumiecie? Ja, so, ja, ja sobie mięs napiekłem, ja tymi mięsami się obstawiłem. Ja miałem wina swoje, ja siedziałem, proszę ciebie, sam, wszyscy już wyszli, nie chcieli na mnie patrzeć nawet. Ci ludzie wyszli, bo, no, no bo jak na takiego debila patrzeć, no bo to debil. Siedzi, żre, pije sobie wina, rozumiesz? I całą, i oglądałem Ojca Chrzestnego sobie w ogóle od rana do wieczora, wiesz, o co chodzi. Rozumiesz, ja w centrum. I kiedy ja się rodzę z Bożego Ducha, kiedy przychodzi do mnie Jezus, to zaczyna się praca. Praca nad duszą moją, nad egoistyczną duszą moją. I ja w sobie zaczynam widzieć w swoim sercu, tak, że ja chcę innych ludzi. Gdzieś to się zaczęło we mnie pojawiać. Ja tego nie wypracowałem. Ja bym tego w ogóle nie wypracował, bo ja nie chciałem innych ludzi. Inni ludzie byli potrzebni mi po to, aby mi służyć. Aby ich wykorzystać. Ale potem, kiedy Jezus przyszedł do mnie, kiedy Duch Święty wszedł we mnie i zmienił mnie w innego człowieka, to we mnie zaczęły się pojawiać impulsy sługi. Masz impulsy sługi. Ty je masz. Ty musisz tylko je rozpoznać, się z nimi zgodzić. I to jest pierwsza część tego, że jesteś współpracownikiem Boga. Rozpoznaj serce sługi. Nie mów, ja nie jestem sługą, ja ludzi nie lubię. Nie. Jak byłem jeszcze kiedyś w kościele zielonoświątkowym, bo to pierwszy był taki kościół, w którym ja byłem i pamiętam, e, to było zaraz po moim nawróceniu, wyszedłem z więzienia i, i nie miałem samochodu, jeździliśmy z Nasielska do Warszawy na Sienną e, do kościoła. I tam przyjeżdżaliśmy na dworzec gdański, tam mieliśmy dwa przystanki, żeby przejechać pięćsetką, podjeżdżała pod, pod, pod ten rondo tam O N Z-u. I e, ja te dwa przystanki to były taki, no takie dość długie przystanki, ale dwa. Ja sobie tam jadę kiedyś rano sam, pamiętam, do tego kościoła i jest pusty autobus, bo to jest niedziela rano, jest pusty autobus. I na końcu, słuchajcie, siedzi człowiek i potwornie śmierdzi. Pijany jakiś menel, wiesz, siedział z tyłu, ale nie wiedziałem, mężczyzna, kobieta, to było trudno mi powiedzieć, co to było. Generalnie to, ten, ten człowiek tam siedział i potwornie śmierdział. Ja sobie wszedłem tylnymi drzwiami i ten smród był taki, że tak powiem, żrący, że sobie poszedłem na środek tego autobusu tam dalej. Wiesz. I tak się o, i tak, i, i tak sobie stoję i słyszę głos, głos gdzieś w swoim, jeszcze mało rozpoznawałem głos Bożego Ducha. I mówię, idź tam usiądź przy nim. Ja chciałem powiedzieć precz szatanie, miałem parę razy, nieraz już tak miałem, że Duch Święty do mnie mówi, chciałem powiedzieć precz szatanie, bo to było niezgodne z moim standardem myślowym. Jakim? Egoistycznym, starym.
Ale ja jeszcze nie rozpoznawałem tego. Nie, mówię, nie, nie może Bóg mi powiedzieć do mnie, żebym koło menela usiadł. No nigdy w życiu. No co ty? Przyjadę do ładnego kościoła. Tam jest ładnie, czysto, pięknie. Tam z podłogi można było jeść w cudzysłowie. Jest pięknie, wszyscy są uśmiechnięci. Halleluja, bracie, siostro, halleluja. Ja też taki byłem, ja halleluja. I byłem taki szczęśliwy. Jest, że usiądź koło niego. Umarłem zamiast niego. Ja zacząłem płakać. Ja poszedłem, usiadłem koło tego człowieka. I wiesz, ja przyszedłem zapłakany na nabożeństwo. I Duch Święty mi coś pokazywał. I pokazywał mi różnicę między jego standardem a standardem duszy mojej. I on zaczął pracować nade mną. I ja zacząłem się z nim zgadzać. Zacznij się zgadzać z nim. Zacznij się zgadzać. Zacznij mówić tak, Boże, ja wiem, że Ty masz rację. Zacznij rozpoznawać te impulsy. Przestań siedzieć w myślach, co ja mogę dla Ciebie zrobić, Panie. To nie tak. Nie myśl, nie, nie myśl w ten sposób, co ja mogę zrobić dla Ciebie. Bóg mówi, bądź. Po prostu bądź ze mną. Ja się zajmę dalej sprawami, Ty bądź ze mną. Bądź, wybierz. Rozumiesz? Wybierz. Tak jak wybrałeś mnie jako Pana i Zbawiciela, tak wybierz teraz, wybierz teraz te impulsy, które mówią, że jesteś sługą. Wiesz, dokąd będziesz tym sługą? Do końca. Do końca twojego albo końca tego świata. Do końca będziesz sługą. I wiesz co? I ty masz się w tym rozwijać. I ty masz się rozwijać w tym. Masz być sługą. Wiecie, wielu ludzi mówi tak, próbują dyskutować na różne tematy. Czy to jest tak w teologii, czy to jest tak. Kiedyś z takim człowiekiem rozmawiam i on do mnie mówi, no ale jak to, ty wypędzasz demony z wierzących ludzi? Ja mówię, no wypędzam z wierzących, no bo nie mam serca ich zostawić w tych wierzących. Więc ich wypędzam. Ale on mówi, no ale oni mają, no jak można mieć demona? Ja mówię, przyjacielu, mówię, już ja nie tłumaczyłem mu pewnych rzeczy. Mówię do niego, słuchaj, idź do tych ludzi, to zobaczysz. No idź, popracuj z nimi. Bo ty sobie siedzisz i ty nie masz z nimi kontaktu. Ale popracuj sobie z tymi ludźmi, zobaczysz, w jakim są stanie. I ty wtedy ze mną porozmawiaj. Idź z perspektywy praktyka to zrób. Rozumiesz? To tak jak siedzą ludzie i rozmawiają o tym, jaki ten świat jest zły. Jacy to są źli ludzie na tym świecie. Ja mówię, wiesz co? Idź do tych ludzi. Idź do tych ludzi. Idź im zanieś Chrystusa. Zmieni się twój pogląd. Zacznij służyć tym ludziom. Zacznij służyć tym złym ludziom. Zacznij im służyć, tym złym ludziom na tym świecie. Zmieni się twój pogląd o nich. Będziesz kochał tych złych ludzi. Wiesz, co się stanie? Grzech się stanie karłowaty w twoich oczach, a łaska stanie się potężna. Rozumiesz? Osąd stanie się mały, a miłosierdzie w tobie urośnie. Nie będziesz widział grzesznika. Rozumiesz? Tylko będziesz widział człowieka potrzebującego zbawienia.
Wiecie, kiedyś, już właśnie jak siedziałem w więzieniu po nawróceniu, był taki program w telewizji. I tam był taki człowiek, taki pedofil, który zgwałcił swojego synka małego. I to jest straszna rzecz. Ale jak ja zobaczyłem, co się dzieje w tej celi, to była wieloosobowa cela, taka dość, dość duża, i widziałem, co się dzieje w tej celi. Tam byłem tylko nawrócony ja i taki jeszcze jeden człowiek. Ale pozostali ludzie w tej celi, to go zabijali, tego pedofila, czterdzieści osiem razy na godzinę. Rozumiesz? I ja zobaczyłem, jakie diabeł ukręcił lody. Tak, to był straszny czyn, to co zrobił ten pedofil. Ale on dokonał jakiejś zbrodni, jakiegoś działania bezpośredniego, tak? A na moich oczach ludzie, tak, stawali się mordercami. Tego